Hej, cześć! Ja mam na imię Mariusz i razem z Agnieszką założyliśmy projekt Odmładzanie na Surowo, aby podzielić się z Tobą naszą wiedzą, którą zdobywaliśmy w swojej drodze do zdrowia. Dowiesz się tutaj, w jaki sposób odebrać swoje prawo do samouzdrawiania, w jaki sposób wydłużyć sobie życie i jak również poprawić swoją energię. Dzisiaj porównanie trzech różnego rodzaju sposobów odżywiania. Czym, w jaki sposób podobieństwa, jakie są podobieństwa przy tak zwanym odżywianiu optymalnym według doktora Kwaśniewskiego, według diety ketogenicznej mięsnej i sposobu odżywiania, odmładzania na surowo. Jakie są podobieństwa, ale również jakie są różnice. 1 grudnia 2019, czyli zaraz 3 lata temu, zrobiłem filmik na temat diety Kwaśniewskiego. Jeśli chcesz zobaczyć moje podejście, może moje zrozumienie tego tematu, to zachęcam do tego filmu, ja wkleję go pod spodem tutaj i na YouTubie, i na Facebooku. Jest to filmik, który bardziej obszernie omawia ten temat. Ale zaczniemy od tego, co łączy, czym łączą się te sposoby odżywiania. Dieta Kwaśniewskiego, dieta ketogeniczna mięsna i odżywianie na surowo, odmładzanie na surowo i dlaczego mają wspólne cechy, które są bardzo korzystne. Po pierwsze, zero lub bardzo mało węglowodanów pochodzenia z cukrów, jak również zbóż. Według tego, co my proponujemy, jest to maksymalnie 50 gramów dziennie. Według diety Kwaśniewskiego jest to 15% Twojego posiłku maksymalnie. Dla porównania, dzisiejsza dieta Polaka składa się mniej więcej z 50-60% węglowodanów w postaci pieczywa, w postaci ziemniaków, w postaci ryżu, makaronów i innych rzeczy, które są węglowodanami. Co jeszcze? Odstawienie cukrów, duży nacisk na tłuszcze, niska zawartość białek. To są cechy wspólne. Coś, czego nie ma dieta optymalna, jak również dieta ketogeniczna mięsna, to jest to, co my dokładamy od siebie, jeśli chodzi o właśnie dietę niskowęglowodanową, to jest tak zwana czasowa głodówka, czyli okienko czasowe, w którym tylko jemy. To jest ten element tak naprawdę odmładzania na surowo, który uzdrawia natychmiast. To leczy najszybciej. Jeśli jesteś osobą, która chce się uzdrowić bardzo szybko, o tak, to zachęcam do tego, żeby wprowadzić czasową głodówkę. Dlaczego te rzeczy, które wymieniłem, są dla nas wartościowe? Po pierwsze, nie ma czegoś takiego jak niezbędne węglowodany. Czy słyszałeś o czymś takim jak niezbędne węglowodany? No nie, nie istnieje coś takiego. Istnieją niezbędne aminokwasy, czyli białka, istnieją niezbędne kwasy tłuszczowe, czyli tłuszcz, które potrzebujemy sobie dostarczyć. Stąd nazwa, niezbędne, potrzebujemy dostarczyć sobie je z pokarmu. Ale nie istnieje coś takiego jak niezbędne węglowodany. Nie ma czegoś takiego. Człowiek radzi sobie bez pieczywa. To jest wymysł człowieka. To jest przemysłowa produkcja czegoś, co nie jest dla nas przewidziane. Potrzebujemy pewnych węglowodanów aby dostarczyć sobie składników odżywczych w postaci potasu, magnezu czy różnych witamin, ale są to węglowodany, które są nazwane błonnikiem w warzywach. I takich węglowodanów potrzebujemy. Na pewno ciało nie będzie cierpieć z powodu niskiej ilości glukozy. Wręcz przeciwnie, niska ilość glukozy ma swoje korzyści, o których za momencik powiem. Mówią, że dieta niskowęglowodanowa to jest dieta niskoenergetyczna. Wręcz przeciwnie, jest to sposób odżywiania, który dodaje energii. Ponieważ niezrozumienie, że energia pochodzi tylko z glukozy, którą powtarzaliśmy przez ponad 100 lat, jest po prostu błędnym zrozumieniem funkcjonowania naszego ciała. Nasze ciało czerpie sobie wspaniale energię z tłuszczy. Tak naprawdę z energii, którą odłożyliśmy na później. Węglowodany, które zjadamy, mimo wszystko, te 50 gramów węglowodanów dziennie, pozwala nam na to, żeby odłożyć sobie tłuszcz. Ten tłuszcz później jest zamieniany na energię i to nie jest wcale dieta niskoenergetyczna. Co proponujemy, to jest zero przetworzonych na mąkę zbóż. To łączy nasze sposoby odżywiania. Czy to będzie dieta Kwaśniewskiego, czy to będzie dieta ketogeniczna mięsna, czy to będzie sposób odżywiania na surowo. Co dzięki temu zyskasz? Co dzięki temu zyskasz? Naprawisz insulinę. Naprawiamy tutaj insulinę. Najważniejszy element, który pomaga w uzdrowieniu Twojego organizmu. Naprawiamy insulinę, przez co obniżamy również insulinooporność. Będziesz mógł wchłaniać dużo szybciej i dużo więcej składników odżywczych, takich jak potas, magnez czy chrom, ale również witamin, takich jak A, E, K, C i tak dalej. Witaminy, które nie możesz wchłaniać, kiedy masz za dużo insuliny w swoim organizmie. Co dzięki temu zyskasz? Przede wszystkim naprawisz sobie serce. Następnie, co jeszcze? Utracisz wagę. Jest to sposób na zrzucenie zbędnych kilogramów. Poprawisz sobie skórę. Poprawisz sobie pracę nerek, poprawisz sobie pracę wątroby, zlikwidujesz cukrzycę. Możesz zlikwidować rozdrażnienie. Możesz zlikwidować zły nastrój, objawy demencji, ale też poprawić sobie funkcje poznawcze. Jest bardzo dużo korzyści, o tym już mówiliśmy wielokrotnie na naszych filmach, ale dzisiaj jest to porównanie. Ale żeby porównanie było pełne i żebyś zrozumiał, dlaczego na przykład nie odżywiamy się według doktora Kwaśniewskiego lub nie polecamy diety ketogenicznej mięsnej, to teraz potrzebujemy popatrzeć na różnicę. Czym charakteryzuje się dieta Kwaśniewskiego? Charakteryzowana w niniejszym artykule dieta optymalna jest dietą wysokotłuszczową i niskowęglowodanową zarazem. Tutaj czytam artykuł, tak? Zarazem.
Oznacza to, iż opiera się na założeniu mówiącym, że podstawą zdrowia człowieka jest odpowiednia, to jest duża podaż tłuszczów, zwłaszcza tych pochodzenia zwierzęcego, przy jednoczesnym ograniczeniu białka i zmniejszonej ilości węglowodanów. Wskazaną dietę stosuje się głównie w procesach odchudzających, mających na celu redukcję nadmiernej masy ciała. Czasami bywa ona też zalecana w leczeniu otyłości lub nadwagi. Co tutaj dalej czytamy? Dalej czytamy tak. Jakich produktów należy unikać? Ojejku, uciekło mi to. Jakich produktów należy unikać? Na chwileczkę przerwało, ale mam nadzieję, że dalej będzie to funkcjonować. Jakich produktów należy unikać? Coś, co będzie bardzo ważne. Przede wszystkim do produktów zabronionych na diecie optymalnej należą słodycze i inne przekąski, podjadanie np. w czasie pracy lub nauki. Świetnie, zgadza się to z nami. Cukier, słodziki i miód. Zgadza się to z nami. Produkty zbożowe i ich przetwory, w tym mąka, ryż, kasze, pieczywo i makaron. Zgadza się z naszymi założeniami. Wysokoskrobiowe warzywa, np. ziemniaki i owoce o wysokiej zawartości węglowodanów oraz ich przetwory typu dżemy, konfitury, kompoty. Zgadza się w 90%. My polecamy owoce, natomiast konfitur, dżemów, kompotów i tak dalej wysokocukrowych nie polecamy. Nie poleca się białka jaj, nie poleca się suchych nasion roślin strączkowych, np. groch i fasola, wysuszonych oczywiście, i napoi słodzonych. Nie wiem, czy znikacie, czy znowu nie ma zasięgu, czy coś. Natomiast chciałbym przeczytać, czy są skutki uboczne takiego odżywiania. Czy są skutki uboczne diety Kwaśniewskiego? Do krótkofalowych skutków ubocznych diety Kwaśniewskiego należą m.in. odwodnienie, skurcze, zaparcia, bóle brzucha i spadek ciśnienia. Przy długotrwałym stosowaniu diety optymalnej możemy narazić się na ryzyko chorób serca, kamicy nerkowej, osteoporozy i zapalenia trzustki. Zgadza się. To się zgadza. A teraz zobaczmy dietę ketogeniczną. Dieta ketogeniczna, mięsna. I zaraz podsumujemy, zobaczymy, dlaczego akurat pojawiają się te skutki uboczne, o których tutaj jest mowa. Dieta ketogeniczna. Jedz tłuszcz, by spalać tłuszcz. Co tutaj patrzymy? Zasady diety ketogenicznej. Dieta ketogeniczna to sposób odżywiania, który zakłada zwiększenie podaży tłuszczów przy jednoczesnym ograniczeniu spożywania węglowodanów. Aby jednak była skuteczna i nie stanowiła zagrożenia dla organizmu, powinna być przeprowadzona wyłącznie pod kontrolą lekarza i dietetyka. No to akurat może niekoniecznie. W każdym bądź razie, co my tutaj mamy? Jakie mamy założenia? Jakie mamy założenia? Mnóstwo reklam. Wady diety ketogenicznej. Chociaż dieta ketogeniczna jest bardzo skuteczna, jeśli chodzi o utratę wagi, nie może być stosowana przez każdego ze względu na jej potencjalne skutki uboczne. Pomimo początkowego zastrzyku energii, lepszego samopoczucia i uczucia lekkości, po około 2-3 miesiącach wszystko mija. Pojawiają się problemy z trawieniem, spadek energii, zmęczenie, problemy z koncentracją, ciągła chęć na słodycze oraz nieprzyjemny zapach ciała.
Tak, ponieważ te sposoby odżywiania mają pewien element, który myśmy wyeliminowali ze swojego odżywiania. Jaki to element? Zwierzęta. Keto czy dieta Kwaśniewskiego, mięsne keto czy dieta Kwaśniewskiego, to równa się zatrute przemysłowo zwłoki innych żyjących istot. I tu mamy problem, że nadal nie rozumiemy tego, że my nie powinniśmy zjadać zwłoków innych istot. Zwłoki, które są przygotowane w przemysłowy sposób, zawierają mnóstwo bardzo trujących związków. Krótkotrwałe efekty odchudzania są widoczne, odczuwalne, ale długotrwałe skutki uboczne poprzez koncentrację pokarmów, które zawierają bardzo dużo szczepionek. Nie chcesz się szczepić, a to jest mnóstwo szczepionek. Zawierają mnóstwo hormonów, hormonów wzrostu i tak naprawdę gromadzisz w swoim ciele mnóstwo toksyn związanych również z paszą, które karmione są zwierzęta. Także jeśli chcesz odżywiać się optymalnie, to my zachęcamy do tego, żeby wykorzystać to, co jest dobre w diecie Kwaśniewskiego, jak również diecie ketogenicznej, mięsnej, ale odstawić z tego mięso. Czyli redukcja węglowodanów do zera, żeby naprawić insulinę i tak naprawdę pozbyć się chorób cywilizacyjnych, żeby zredukować wagę, żeby tak naprawdę wszystko zaczęło się wchłaniać tak jak trzeba, bo jak insulina zacznie działać poprawnie, to wszystko wchłaniać się zacznie tak jak trzeba do twojego organizmu. Ale zachęcamy do tego, żeby odstawić całkowicie zwłoki innych istot, ponieważ one zawierają mnóstwo toksyn. Po co masz coś zjadać, co będzie ciebie truło? Po co masz zjadać coś, co będzie ci przeszkadzać później w trawieniu? Po co masz coś zjadać, pomimo tego, że to lubisz, że to znasz, że przez wiele lat się na tym wychowałeś, skoro to nie jest pokarm przeznaczony dla człowieka? Być może, kiedy zwierzęta kiedyś na takiej łączce jak tutaj by się pasły, jadłyby sobie trawę, skubałyby sobie tą koniczynkę i tak dalej u takiego gospodarza. I ten gospodarz kiedyś zdecydował na to, że one już, nie wiem, mogą się z nim połączyć, to być może te zwierzęta były ok. I nie umieraliśmy od razu od tego. Natomiast dzisiaj, jedząc 5 razy dziennie mięso, nie stosując tak zwanej czasowej głodówki, czyli takiego okienka czasowego na jedzenie i mówienie, że się dobrze odżywiam, jest po prostu błędne. To jest błędne, to jest błędny sposób rozumienia, w jaki sposób funkcjonuje nasz układ pokarmowy i w jaki sposób funkcjonuje nasze ciało z pobierania tych produktów, które dostarczamy sobie z jedzenia. Także korzyści z diety Kwaśniewskiego, jak również diety ketogenicznej mięsnej jest dużo. Możesz zredukować wagę, możesz poprawić sobie chwilowo swoje samopoczucie, ale przy takim odżywianiu z dużą ilością tłuszczy, a małą ilością warzyw, doprowadzisz do większych problemów w swoim organizmie niż to jest warte. Dlatego zachęcam do tego, żebyś się przyjrzał dokładnie temu, co proponujemy A jeśli chcesz zobaczyć, w jaki sposób dieta ketogeniczna mięsna czy dieta Kwaśniewskiego niekorzystnie wpływa na nasz organizm, bardziej dokładnie, mówiliśmy o tym już wcześniej. Wkleję pod spodem linki do tych filmów, abyś mógł to obejrzeć i życzę Ci zdrowia, zdrowia i zrozumienia, jak funkcjonuje nasz organizm. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, puść mi paluszek, puść mi serduszko i podziel się z innymi. Do zobaczenia później. Trzymaj się cieplutko. Cześć!